Cześć, witajcie w kolejnym dniu naszej serii 100 dni do matury. W pierwszej kolejności zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału, do lajkowania, do komentowania, no i do innych filmów, czy to z tej serii, czy w ogóle filmów na kanale. W opisie filmu znajduje się też link do grupy na Facebooku i do innych moich social mediów, więc gorąco Was też tam zapraszam. No dobrze, nie przedłużając, dzisiaj omówimy sobie podstawowe warunki dla zadań z wzorami Vieta w szczególności. Tak, czyli innymi słowy dla równań kwadratowych. Do nierówności jeszcze dojdziemy, ale no właśnie, zajmijmy się tymi równaniami kwadratowymi z parametrem oczywiście. Będziemy sobie chcieli tutaj omówić, jakie warunki należy dodać, no i później jakie warunki należy rozwiązać, żeby dane zadanie zrobić poprawnie. Nie będziemy dzisiaj rozwiązywać pełnych zadań, dzisiaj sobie opowiemy tylko o warunkach, a na takie pełne, przykładowe rozwiązanie zadań i po prostu na to, jak do tego podejść, zapraszam Was już tak naprawdę na chyba jutrzejszy film, z tego co pamiętam, bo w jutrzejszym dniu chyba właśnie mamy to zaplanowane. No dobrze, no to co sobie dzisiaj omówimy? Ostatnio były równania i nierówności liniowe, a dzisiaj będą równania i nierówności, a tak naprawdę same dzisiaj będą głównie równania kwadratowe z parametrem, w szczególności wyznaczanie liczby rozwiązań w zależności od parametrów, warunki, przy których rozwiązania mają szczególny znak lub należą do jakiegoś określonego przedziału. No właśnie, czyli co to tak naprawdę znaczy? To znaczy, że my będziemy mieć pewne równanie, które będzie zależeć od jakiegoś na przykład, nie wiem, parametru m, k, obojętnie, tak? To równanie będzie na przykład w taki sposób zapisane. I my będziemy mieć w treści zadania na przykład tego typu treść. Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których to równanie ma i tutaj coś, tak? Ma dwa rozwiązania, ma jedno rozwiązanie, nie ma rozwiązań, ma dwa rozwiązania dodatnie, dwa ujemne, ma rozwiązania przeciwnych znaków, ma rozwiązania należące do określonego przedziału i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, więc jak sobie z tego typu warunkami poradzić? Tak, no więc zapiszmy sobie może taką przykładową treść. Tutaj oczywiście w tym parametru może być inny parametr, co nie? Dla których równanie Coś tam, tak? Możemy, tutaj będzie jakiś warunek, prawda? Tutaj w tym miejscu. Pamiętajcie, że na kanale znajdują się też filmy z tej serii 100 dni do matury z 2020, chyba 3 bodajże. Tam też omawiam dość dokładnie te przykłady, ale też mamy taki film, wszystkie warunki z wzorami Vieta z matur CKE, więc też Was oczywiście do tego zapraszam filmu. No dobrze, no właśnie, więc jakie te warunki tutaj mogą być i jakie założenia wtedy musielibyśmy sobie poczynić? No więc tak, no moglibyśmy właśnie mieć informację o tym, że po prostu mamy mieć na przykład dwa rozwiązania, czy tam jedno. Jeśli chodzi o nieskończenie wiele, też mogłoby się nam trafić, gdybyśmy mieli funkcję tak naprawdę stałą, równą 0. No i pamiętajcie, i o tym też będziemy mówić, że czasem te funkcje stałe też musimy sobie rozpatrzyć, jeżeli będzie nam oczywiście tutaj no, pozwalało dane zadanie. No dobrze, czyli co tutaj może być? Na przykład po prostu ma dwa rozwiązania. To, żeby funkcja kwadratowa miała dwa rozwiązania, a raczej żeby takie równanie kwadratowe miało dwa rozwiązania, no to na pewno nikogo nie zaskoczę tym założeniem, że delta musi być większa od zera. I to jest dość oczywiste założenie, ale pamiętajcie, że to nie wszystko, bo jeśli ten wasz parametr będzie się też tutaj krył w tym waszym a, tak, czyli w tym, co stoi przed x kwadratem, to dodatkowo trzeba sobie założyć, że a jest różne od zera. No bo jeżeli a by było zerem, to w ogóle nie ma mowy o liczeniu delty, prawda? W takim razie wy wtedy musicie sobie to założyć, że a jest różne od zera, no i wtedy ta delta będzie większa od zera. Przy jednym rozwiązaniu już się sprawa troszkę komplikuje, jeśli mam być szczera. Dlatego, że jedno rozwiązanie mogłoby być dla delty równej 0, ale... Czyli tutaj mogłoby być dla delty równej 0 i oczywiście wtedy to a też trzeba zapisać, że jest różne od zera. Ale tutaj trzeba rozważyć, co się dzieje, gdy a jest 0, bo jeśli a będzie 0, a b będzie różne od zera, to też będziemy mieć jeszcze jedno rozwiązanie, prawda? Bo wtedy co? Dostaniemy funkcję liniową, która nie jest funkcją stałą. I będzie też jedno rozwiązanie. Więc też o tym sobie tutaj należy zapamiętać, że ogólnie zawsze polecam Wam w momencie, w którym to, co stoi przy x kwadracie, jest zależne od parametru, zastanowić się, co by się wydarzyło, jak to się wyzeruje. Czy taki scenariusz też nas będzie satysfakcjonował? To jest takie moim zdaniem kluczowe. No dobrze, no to idąc dalej, zróbmy sobie taką dużą tabelkę tutaj.
Co możemy mieć? No możemy mieć też informację, że na przykład nie ma rozwiązań to równanie. No to wtedy zauważmy, że no mogłoby być tak, że ta delta będzie mniejsza od zera, no i oczywiście a różne od zera, to jest kluczowe. Pamiętajcie o tym, żeby cały czas sobie to zawsze zapisywać, żeby mieć to z tyłu głowy. W szczególności jeżeli to a będzie zależeć od parametru, no to to już jest must have, ale wbijcie sobie to w nawyk, żeby zawsze o tym pamiętać, zawsze sobie wyznaczać to a, no i jeżeli to a będzie na przykład jedynką, no to po prostu sobie zapisać a równa się 1 różne od zera, to jest tak, żeby wiedzieć, że przez cały czas to założenie gdzieś tam musimy kontrolować. No ale mogłoby też być tak przecież, że ta funkcja byłaby po prostu stała, co nie? No ale różna, no nierówna 0. O, stała nierówna 0, czyli A by było 0, B by było 0, ale C by było różne od 0, prawda? Więc tutaj też, no właśnie, no trzeba sobie też o tym pamiętać, tak samo jak poprzednio, żeby zwracać na to uwagę. No dobrze, no to tutaj mamy tą liczbę rozwiązań, prawda? Czyli moglibyśmy jeszcze mieć oczywiście nieskończenie wiele rozwiązań, ale to nieskończenie wiele to sobie no możemy tutaj dopisać. Tak malutko, no bo to nas, jak mam być szczera, nie będzie pewnie jakoś w zadaniach maturalnych zbyt często spotykać, ale tak naprawdę tutaj wtedy z deltą nie byłoby w ogóle możliwości nic stworzyć. Jedyne co, to ta funkcja kwadratowa musiałaby mieć a równe 0, b równe 0 i c równe 0, czyli innymi słowy musielibyśmy uzyskać funkcję stałą równą 0, żeby mieć nieskończenie wiele rozwiązań, no i tylko to by nas wtedy satysfakcjonowało. No, zawsze mogłoby się tak zdarzyć, ale no tak jak mówię, no w zadaniu maturalnym zapewne nie. No właśnie, więc to jest ta liczba rozwiązań. I tutaj najważniejsza rzecz, no bo na pewno o delcie pamiętacie, że po prostu w zależności od delty mamy no tam różną liczbę rozwiązań, to kolejna rzecz jest taka, że pamiętajcie o rozważaniu tych przypadków funkcji liniowej slash stałej, prawda? Dlatego, że tutaj też możemy mieć na przykład jedno rozwiązanie, albo możemy mieć brak rozwiązań, jeżeli się nam to A wyzeruje. No i pamiętajcie o tym A, że sama delta to jest zawsze za mało, trzeba jeszcze mieć to A. No to teraz idąc dalej, jakie te rozwiązania mogą być, jeżeli chodzi o znaki? No i to już pewnie wielokrotnie sobie tłumaczyliśmy, ale tutaj najbardziej polecam oczywiście te warunki z wzorami Vieta. No i sobie te wzory Vieta teraz tutaj zanotujmy, o może z boku. X1 razy x2, one są te wzory w tablicach i x1 dodać x2. To jest c przez a, a to jest minus b przez a. Oczywiście dla takiego równania O, prawda? No właśnie. No i teraz moglibyśmy mieć też takie założenie, że na przykład ma dwa różne rozwiązania. No i tutaj na przykład dodatnie, prawda? No to co wtedy? Jak sobie wtedy z takim warunkiem poradzić? No to skoro ma mieć dwa różne rozwiązania, to za to, o, no to jest to samo, co tutaj, prawda? No jak ma dwa rozwiązania, to od razu tak naprawdę chodzi o to, że one mają być różne. Więc od razu wiemy, że ten fragmencik no, będzie nam potrzebny, no bo chcemy mieć te dwa różne rozwiązania, co nie? Więc to już na wstępie sobie możemy przerzucić, czyli a różne od zera i delta większe od zera. Pamiętajcie o tym, a różne od zera i delta większa od zera, ale przede wszystkim to a, tak? Nie gubmy tego a. No i tutaj wykorzystamy sobie właśnie te wzory Vieta. Dlatego, że skoro to x1 i x2 mają być dodatnie, prawda, czyli one muszą być większe od zera, no to na pewno ich suma będzie dodatnia, prawda? No bo plus dodać plus da nam plus. Ale pamiętajcie, że to jest za mało, bo na przykład jeżeli jedno miejsce zerowe byłoby piątką, drugie minus jedynką, to suma też byłaby dodatnia, prawda? Więc to jest za mało. Potrzebujemy jeszcze czegoś. To iloczyn, tak? Dlatego, że iloczyn będzie dodatni tylko wtedy, jeżeli to x1 i to x2 będzie tego samego znaku, tak? Czyli jeżeli x1 i x2 będzie tego samego znaku, no to albo będzie tylko dodatnie, oba będą dodatnie, albo oba będą ujemne. No to oba ujemne nie dadzą nam sumy większej od zera, więc tutaj te cztery założenia, one muszą być razem, tak? To x1 dodać x2 większe od zera i x1 razy x2 większe od zera, te dwa są nieodłączne, jeżeli chcemy mieć dodatnie te nasze miejsca zerowe. No dobrze. Później pokażemy sobie, jak inaczej to zapisać bez wzorów Vieta. Więc no, na razie przejdźmy sobie do kolejnego, czyli ma dwa różne rozwiązania, ale ujemne. No to tutaj zauważmy, że tak naprawdę będzie się nam tylko ta część tutaj różniła druga, prawda? No bo ta pierwsza część, czyli dwa różne rozwiązania, to sobie od razu no, możemy przepisać, no bo dwa różne rozwiązania będziemy mieć wtedy, kiedy delta będzie większa od zera, no i to a będzie różne od zera. No a co z ujemnymi? No to już wiemy, że chcemy, żeby był minus i minus, więc ich iloczyn będzie też większy od zera, tak? Ale tutaj suma będzie ujemna, no bo minus dodać minus to będzie minus, czyli x1 dodać x2 musi być mniejsze od zera. Co jeszcze tutaj moglibyśmy dodać? Że ma dwa różne rozwiązania i na przykład przeciwnych znaków.
Czyli minus oraz plus. Tak? No właśnie, no to skoro dwa różne rozwiązania, to tak naprawdę znowu możemy sobie przepisać to nasze pierwsze i ono będzie tutaj występować. No i tak, skoro przeciwnych znaków, no to mamy plus i minus, tak? No to tylko i wyłącznie iloczyn nam wystarczy, no bo plus razy minus da nam minus, prawda? No i już nie potrzebujemy nic więcej tak naprawdę tutaj w tym założeniu. No dobrze, no to teraz jeszcze moglibyśmy sobie zrobić, że te znaki są takie same, czyli ma dwa różne rozwiązania tych samych znaków. No to tutaj będziemy mieć, że a jest różne od zera, delta większe od zera i skoro tych samych znaków, to albo plus plus, albo minus minus. To wiemy, że w takim razie iloczyn będzie większy od zera, no bo plus razy plus da nam plus, minus razy minus też da nam plus, czyli iloczyn jest większy od zera. No dobrze, to są te najbardziej podstawowe założenia, czyli właśnie mamy różną liczbę rozwiązań w zależności no, od tego parametru, no i warunki, przy których mają określone znaki. To jeszcze jest ta część bądź należą do określonego przedziału. No właśnie, no i tutaj już się pojawia delikatny problem, ale tak jak powiedziałam, chciałabym jeszcze Wam pokazać, jak te założenia zapisać bez wzorów Vieta, no bo obiecałam, to tak też zrobię. No to jak to zrobić bez wzorów Vieta? Weźmy sobie tutaj to, że mamy te dwa różne rozwiązania dodatnie na początek. No to oczywiście wszystko zależy, czy znamy to A, czy tego A nie znamy. No ale tak, jeżeli A będzie większe od zera, no to ta nasza parabola byłaby taka, a jeżeli A będzie, o, tu sobie nawet będziemy mogli to powiększyć troszkę, no a jeżeli A będzie mniejsze od zera, to ta nasza parabola byłaby taka, co nie? No i teraz zauważcie, że skoro my chcemy mieć dwa dodatnie, no to my mamy pewność, że to nasze P będzie musiało być tutaj, tak? Czyli to P będzie musiało być większe od zera. Więc mogłabym sobie te warunki zapisać troszkę inaczej. Mianowicie, no oczywiście delta większe od zera, a różne od zera, to wiadomo, ale P większe od zera, prawda? No i teraz zauważmy, że w momencie tutaj naszej osi, jeżeli te ramiona są skierowane do góry, no to ja już tutaj powinnam mieć coś dodatniego. Dlaczego to jest takie istotne? Dlatego, że P większe od zera równie dobrze mogłoby być też na przykład dla takiego czegoś. No i okej, P będzie większe od zera, ale jedno będzie tutaj ujemne, więc to mnie nie satysfakcjonuje. To jak to zrobić? Przy ramionach skierowanych do góry ja chcę, żeby te moje miejsca zerowe były tu, P było pomiędzy nimi, a jak ja już przekraczam to miejsce zerowe, to ja już na osi muszę być powyżej, prawda? No ale to by było dla a większego od zera, no my chcemy, żeby to nasze f od 0 było większe od zera. No ale dla a mniejszego od zera, czyli jakbyśmy właśnie mieli odwrotną sytuację, może sobie to zmażemy i tu zrobimy zupełnie nową oś, będzie nam łatwiej. O, powiedzmy, że coś takiego. O. No to tak, to ja mam tutaj te miejsca zerowe, a wtedy już chcę, żebym już te dwa miejsca zerowe miała z tej strony prawej, no a jak już sobie minę to miejsce zerowe tutaj, no to już wtedy mam mieć całe poniżej, prawda, zera, całą resztę paraboli. W takim razie, no dla a mniejszego od zera, ja chcę, żeby to f od 0 było od zera też mniejsze, prawda? No to oczywiście często będzie tak, że to a będziemy znać, no i wtedy wystarczy, że sobie po prostu któryś z tych warunków wybierzemy i dodamy, ale możemy te warunki też zapisać łącznie jako a razy f od 0 po prostu większe od zera, bo a i f od 0 muszą mieć ten sam znak akurat w tym przypadku, co nie? Więc to można by było sobie nawet zapisać łącznie. I zamiast tych warunków tutaj, które mamy, moglibyśmy też sobie wziąć te warunki i one byłyby równie dobre. Tak? Też byśmy byli w stanie sobie tymi warunkami to zadanie zrobić, czyli bez wykorzystania wzorów Vieta. To może jako zadanie dla Was spróbujcie rozpisać te trzy też właśnie założenia, znaczy no te trzy warunki tutaj tak naprawdę z zadań, czyli kiedy mamy dwa różne rozwiązania ujemne, przeciwnych znaków i tych samych znaków, właśnie korzystając, albo spróbujcie właśnie korzystając z tej metody, którą sobie tutaj przedstawiliśmy. Dajcie znać w komentarzu, jak byście to zapisali, no i ja bardzo chętnie poczytam i posłucham Waszych pomysłów. No a teraz, co w momencie, w którym należy do jakiegoś określonego znaku? Czyli możemy sobie wziąć tą treść zadania, mniej więcej tutaj, znaczy do jakiegoś określonego przedziału. To sobie też omówimy, a tak jak mówię, konkretne zadania i więcej różnych przypadków z wzorami Vieta będziemy sobie już w kolejnym filmie rozważać. O, tu sobie to wklejmy. No dobra, to tutaj weźmy ten konkretny warunek, który mieliśmy, dla których równanie, no i tutaj weźmy sobie, że ma dwa różne rozwiązania.
Należące do przedziału, no na przykład minus nieskończoność 3, ok? No dobrze, no i teraz tutaj zamiast to należące do przedziału można by było też równoważnie zapisać, że ma dwa różne rozwiązania, równoważnie, ma dwa różne rozwiązania, na przykład mniejsze od 3. No dobra, i tutaj sobie to tak rozważymy i zaraz sobie jeszcze rozważymy mniejsze bądź równe, bo to też może być tutaj różnica. No właśnie, no to jak to możemy zrobić? Możemy to też tymi wzorami Vieta sobie ogarnąć, no bo tak, przede wszystkim ma dwa różne rozwiązania, no to już wiemy, że a różne od zera i delta większa od zera. I tutaj, jeżeli nie wiecie, co dalej zrobić, ale wiecie, że musicie mieć te dwa różne rozwiązania, czyli ta delta i to a by musiały tutaj spełniać takie warunki, to zawsze w najgorszym wypadku po prostu sobie rozwiążcie to, co potraficie. No i zawsze jakiś punkcik tutaj zdobędziecie. No dobrze, no to co dalej? Tu już się zaczyna problem i przestrzegam Was, nie możemy tego zrobić w ten sposób, że x1 mniejsze od 3 i x2 mniejsze od 3, no to tak sobie to przenieść na zasadzie, a no to w takim razie iloczyn mniejszy od 9, a suma na przykład mniejsza od 6. To tak nie będzie działać, od razu Was uprzedzam. Ale coś, co możemy zrobić, to przenieść to rozumowanie tylko troszeczkę bardziej mądrze. Mianowicie, przecież ja sobie mogę przenieść tą trójeczkę na lewą stronę i wtedy uzyskamy x1 minus 3 mniejsze od 0 i x2 minus 3 mniejsze od 0. To teraz tak naprawdę zauważamy, że te dwie liczby muszą być ujemne, tak? I teraz przenosimy sobie to nasze rozumowanie. Czyli skoro ujemne, to ich iloczyn będzie musiał być dodatni, a ich suma będzie musiała być ujemna, czyli to jest dokładne przeniesienie tego rozumowania z tych dwa miejsca zerowe ujemne, prawda? No i to pierwsze i drugie dość oczywiste, no ale trzecie i czwarte tak naprawdę wymagałyby jeszcze dalszego rozpisania, prawda? No bo tutaj mielibyśmy od razu to x1 dodać x2 i tu mamy wzór Vieta, minus 6, ale tutaj w tym czwartym już to nie będzie takie oczywiste, no bo zauważmy, że jak sobie to wymnożymy, to mamy x1 razy x2 minus 3x1 minus 3x2 dodać 9 większe od 0. No i w takim razie tutaj mamy no niby tu już ten wzór Vieta, ale tutaj jeszcze nie mamy, bo tu będziemy potrzebować sobie to jeszcze wyłączyć przed nawias. I dopiero teraz ten... O, w sumie możemy sobie to zostawić po tej stronie. I tu mamy wzór Vieta i tu mamy wzór Vieta. No dobrze, więc w taki sposób moglibyśmy sobie to zrobić. Czy można by było zrobić to inaczej, korzystając właśnie z tej drugiej metody, którą sobie tutaj przedstawiliśmy? Oczywiście, że tak. W sumie to możemy sobie Tak patrzę, patrzę. Chyba sobie to po prostu... No, albo dobra, zostawmy sobie tutaj, tutaj sobie to rozpiszmy. No dobrze, więc znowu, skoro ja chcę mieć, albo może nawet bez tego, no, samą oś sobie narysujmy. Skoro ja chcę mieć, tutaj mam trójeczkę, moje miejsca zerowe w tej części, no to mogłabym sobie to tak zrobić. Znowu, w zależności od tego, czy a będzie większe od zera, czy a będzie mniejsze od zera, no to będzie to wyglądać troszeczkę inaczej, prawda? No bo dla a większego od zera mniej więcej mogłoby to wyglądać w ten sposób, prawda? No i znowu, a byłoby różne od zera, no i delta większe od zera, to jest dość oczywiste z tego względu, że no, musimy mieć te dwa różne rozwiązania, prawda? No i teraz znowu patrzę sobie na P, no P musi być mniejsze od 3, co nie? Tutaj się to nic nie zmienia. No ale skoro P ma być mniejsze od 3, to ja wiem, że na pewno jedno wtedy z tych miejsc zerowych będzie jeszcze z tej, będzie mniejsze też jeszcze niż to P, więc będzie tym bardziej mniejsze niż 3, co nie? Ale to drugie miejsce zerowe tutaj, no na nie trzeba uważać, bo jak na przykład to by było jakoś tak, no to też by było P mniejsze od tej trójki, ale to drugie miejsce zerowe już by nam tu wyskoczyło. Więc jak znowu zagwarantować, żeby było na pewno tutaj? No skoro ramiona są do góry, no to jak mamy te od miejsca zerowego do miejsca zerowego będzie poniżej, ale jak już przekroczymy to miejsce zerowe, to już będziemy powyżej. Więc po prostu wystarczy sobie tutaj założyć, że f od 3 jest większe od zera, prawda? No a tutaj znowu w ten sam sposób, tylko f od 3 ma być mniejsze od zera. I czy da się to razem połączyć jakoś, w zależności od tego a? No oczywiście, że tak. A różne, delta większa, P mniejsze, to się nie zmienia, ale tutaj to było dla A większego, więc znowu A razy f od 3 po prostu większe od zera, no bo tutaj też A dla mniejszego, no to iloczyn będzie większy, prawda? Więc też w taki sposób możemy sobie to fajnie zrobić i fajnie połączyć. No i tak jak powiedziałam, co w momencie, tu sobie to właśnie jeszcze skopiujmy, co w momencie, w którym ja będę mieć nie taki przedział, tylko będę mieć domknięty, tak? No to ja wtedy dopuszczam tą trójkę, prawda? No i troszeczkę mi się tutaj zmieni, bo tu będę mieć mniejsze bądź równe, prawda? Skoro tutaj mam mniejsze bądź równe, to tutaj też mam mniejsze bądź równe. No i zauważmy, że ja wtedy dopuszczę iloczyn równy 0, no bo powiedzmy, że jedno będzie mniejsze, drugie będzie tutaj, tak? Jedna z tych liczb będzie mniejsza od zera, a druga na przykład będzie zerem. No to iloczyn będzie zerem, ale przy sumie ja już muszę mieć mniejsze. Nie mogę mieć...
Tutaj tej sumy mniejszej bądź równej, dlatego że równa to ona by była tylko wtedy, kiedy oba byłyby zerem, prawda? Tak naprawdę, a oba nie będą, bo delta jest większa. Więc przy iloczynie dopuścimy jeszcze równe, więc iloczyn będzie większy bądź równy od zera, ale suma pozostanie mniejsza. No i tak naprawdę zmieni się nam wtedy to tylko tutaj. A co w tym założeniu? No bo tutaj dopuścilibyśmy sobie, że to mogłoby być też takie, prawda? To tak naprawdę dopuścilibyśmy sobie, że tutaj możemy mieć większe bądź równe, tak? A tutaj mniejsze bądź równe, no bo dopuścilibyśmy sobie coś takiego. Zgadza się? Czyli tutaj też większe bądź równe sobie dopuszczamy. No dobrze, to na tyle w dzisiejszym filmie. Dzisiaj tak bardzo pogadankowo, bardziej niż zadaniowo, ale już w kolejnych filmach no, będziemy jeszcze troszkę drążyć tego tematu. No i właśnie już w kolejnych filmach sobie rozwiążemy jakieś takie konkretne zadanie, zobaczymy, jak to funkcjonuje i też będziemy jeszcze rozmawiać o założeniu wcześniejszym, czyli stosuję wzory Vieta dla równań kwadratowych, także tych równań kwadratowych z parametrem, czyli właśnie będziemy sobie jeszcze rozpisywać wzory Vieta z wartością bezwzględną, z różnymi potęgami i tak dalej. No a ja już dzisiaj właśnie zapraszam Was na też poprzednie filmy i na te kolejne, bo też jeszcze porozmawiamy sobie o nierównościach, czyli coś też, co często bywa problematyczne. No dobrze, pamiętajcie o subskrypcji, o lajkowaniu i do zobaczenia już w kolejnych filmach na kanale. Cześć!